Karol, powiedz mi, czemu jest tak, że ludzie nas czasem poprawiają, no, w komentarzach widziałem, ja tam czytałem badminton, a ty mówisz babington, wod babington.
Badminton.
Badminton i potem widzę w komentarzu, że no wiesz co, Karol, jednak Włodek mówił dobrze, bo mówi się badminton.
Nie, naprawdę?
Czy ludzie nie wiedzą, że my czasem sobie żartujemy?
Nie, ale mówi się badminton.
Muszę ci powiedzieć, Karol, że dzieci są super, wiesz?
Wiesz co, zależy czy al dente, czy się ich nie przegotuje, bo to wtedy... Kocham dzieci. Pyszne są, bo to jest to mi inne mięso, jeszcze nie takie zmięczone życie.
<laughs> Kocham dzieci, pyszne są.
Mm.
To tak jak w tym żarcie, że już mówiłem w Lesie, ale to powiem jeszcze raz, bo jest bardzo śmieszne. Dzieci są takie słodkie, jak są małe, że chciałoby się je zjeść, a potem się żałuje, że się ich nie zjadło. <laughs> Jackpot. Jeszcze chciałem wam powiedzieć, zanim zaczniemy,
Zanim zaczniemy, to jeszcze nie zaczęliśmy, to jeszcze nie zaraz. <laughs> O, to ty mi mów takie, że ja sobie usiądę, jeszcze łyczek sobie zjem.
chciałem was sprostować. Wy tam wspominaliście ostatnio o takim filmie Apollo 13, nasi widzowie, i mówiliście, że nie da się kręcić filmu w kosmosie, a Apollo 13 było kręcone właśnie w stanie nieważkości.
Jak nie wasz kości? To oni chyba na linkach to robili jakiś.
No właśnie nie, no właśnie ludzie pisali w komentarzach, że kręcili to w stanie nieważkości. Stan nieważkości można zrobić na ziemi.
Nie no, w samolocie.
Co w samolocie?
Jest specjalny samolot, to trwa chwilkę, ale to nie nakręcisz w tym raczej scen.
Oni mówią, że kręcili w tym właśnie, że tak sceny kręcili w stanie nieważkości w Apollo 13.
A to jest to, no to jest samolot faktycznie. No, to jest w tym samolocie, okej. To jest to. To jest to samo co... Wow, to ale nie wiedziałem, że w tym kręcili w ogóle ten Apollo 13.
No.
Więc to jest tak, że ten samolot sobie leci w określony sposób i w pewnym momencie przez krótką chwilę jest stan nieważkości. Ale to nie myślałem, że kręcili w Apollo 13 w taki sposób. Wow, okej, wow. Nice.
A wiesz, że mój kolega Maciek Adamczak zrobił nowy teledysk jednego z twoich ulubionych artystów Problemu?
Ten taki, co wyszedł jakieś 2 dni temu?
Backstage.
No, nie widziałem tego jeszcze. O, dawaj Watch Together problem. Daj, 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 daj.
Nie, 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 nie.
Daj, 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 to jest twój kolega. Daj, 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 zróbmy Watch Together problemu. Kto jest ze mną łapka w górę, kto jest ze mną łapka w górę. Tak, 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 tak. Dawaj chwilkę krótką, no daj na Watch Together, daj, daj, daj. Okej.
No i drodzy państwo, jak już wiemy, Apollo 13 nie był kręcony w kosmosie, mimo że w stanie nieważkości był.
Dzień dobry. No, nie wiemy.
To tak powstanie pierwszy film z akcją kręconą w kosmosie. I jakbyście mogli strzelać, kto będzie w roli głównej tam grał w tym filmie o kosmosie.
Ja bym nie strzelił tego aktora, ja bym strzelił tego innego aktora.
Którego byś strzelił? George'a Clooney'a?
No, Bruce'a Willisa, no come on, no oczywiście, że tak.
A, Bruce'a Willisa. A to już nie te lata, to już nie te lata.
Hej, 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 hej.
A w sumie, a czekaj, a Tom Cruise ile ma lat?
Czemu nie?
Z 50? 58, ja! On już jest stary.
Więc co? Więc tak, nie wiemy jeszcze, o czym konkretnie będzie film nagrany w kosmosie. Nagrania będą mogły być prowadzone na powierzchni Międzynarodowej Stacji Kosmicznej orbitującej nieco ponad 400 km nad naszymi głowami z prędkością przekraczającą 27 tysięcy km na godzinę. W projekcie może też brać udział Elon Musk ze swoim SpaceX.
Tym wielkim oszustwem, tym spiskiem, którym, jak dobrze wiecie, zawiadują
Co? Kto? Reptilianie.
masoni, no. Po ciemnej stronie Księżyca jest tak naprawdę baza hitlerowców. Ty wiesz o tym, nie? Znasz tą teorię?
No to to było w tym filmie chyba takim Iron Sky?
Że... No, w tym filmie to jest prawda.
Tak się nazywało?
No to jest prawda.
Ja nie mówię, że to nie jest prawda.
Przecież po ciemnej stronie Księżyca jest baza hitlerowców i tam Adolf Hitler normalnie spędza emeryturę. Znaczy on już jest dawno reptilianinem z przeszczepioną świadomością do sztucznej inteligencji i oni sterują światem.
No to ja wiem, mówiłem.
Taka jest prawda. To nie jest świeży news, nie wiem, czy zauważyłeś, bo to jest news z maja, żeby była jasność. Dlaczego ten news jest z maja, a niewiele jeszcze wiadomo, no bo na pewno COVID sporo pokrzyżował, ale przecież w ciągu tego półrocza był po pierwsze już lot testowy na stację kosmiczną dzięki SpaceX, a po drugie chyba tydzień temu, czy półtora tygodnia temu, był już pierwszy normalnie opłacony, komercyjny lot SpaceX na stację kosmiczną. Że już normalnie latają, rakiety same wracają i tak dalej.
Ja pamiętam w 2010 czy kiedy, tak, chyba nagrywaliśmy The Geek Show z Pawłem Nowakiem i tam mieliśmy temat o tym, że będą komercyjne loty w kosmos chyba.
Lot tym samolotem, który widzieliście, albo widzicie w tym momencie, kosztuje 200 tysięcy dolarów. To przecież nie jest aż tak dużo, jeżeli ktoś.
Nie, no powiem ci, gadaliśmy o tym wcześniej, nie jest to aż tak dużo, że my pracując załóżmy 20-30 lat nie moglibyśmy sobie tego zafundować, albo naszym dzieciom.
Dokładnie. Zwłaszcza że za 20-30 lat to będzie tańsze.
Tylko że to było chyba jeszcze z ramienia Richarda Bransona, on chyba planował coś takiego.
Tak, to jeszcze Virgin miał robić, tak. Ale to chodziło tylko o to, że to był taki samolot, który leciał tak bardzo wysoko, że jakby on był na samej granicy atmosfery i kosmosu, nie? Ale to był nadal samolot, to nie była, wiesz, rakieta, która cię wystrzeli.
Mhm.
To mimo wszystko jest trochę inna bajka.
A to nie, to ja bym chciał takie full time, wiesz, wypad.
No ja też, tak normalnie, że lecisz rakietą, nie?
Takie, że możesz tam umrzeć i w ogóle, nie?
No.
Super sprawa.
<laughs> Za to bym zapłacił. Dobra, daję $500 000, ale czy jest szansa, że zginę? Tak, jest szansa. Shut up and take my money.
Rząd wreszcie przyjął projekt zmian w ruchu drogowym. Proponuje zakaz używania telefonów na pasach. Drodzy Państwo, bardzo możliwe, że od niedługo, od teraz, jak to mówię, czyli wkrótce, będzie trzeba chować telefony, jak się stanie na pasach i jak się przechodzi po pasach. Nie tylko telefony, ale wszystkie urządzenia, które, jak tutaj zostało określone, upośledzają nasze zdolności kognitywne, czy jakoś tak. Upośledzają prawidłową percepcję, zwłaszcza wzrokową.
Zastanawiam się, co upośledza moją percepcję. To ja bym musiał schować, co ja bym musiał schować?
Z pozostałych zapowiadanych zmian trzeba będzie teraz ustąpić miejsca pieszemu, jak będzie stał na pasach.
Bezwzględnie.
Tak, że to nie jest tak, że jak uprzejmość cię dotknie, to wtedy tak, a jak nie, to nie musisz. Tylko że jak już stoi na pasach, to trzeba ustąpić. I ja mam w ogóle takie pytanie odnośnie tego przechodzenia po pasach dla pieszych.
Proszę.
Jakiś czas temu, nie pamiętam kiedy, ale chyba weszło takie prawo, że póki pieszy jest na przejściu, to ja nie mogę przejechać autem, dopóki on jeszcze idzie tym przejściem, no nie?
Jest chyba coś takiego, no.
Ja odkąd to weszło, jakby w niektórych przypadkach to kumam, jak jest jednokierunkowa jezdnia, w sensie na szerokość jednego auta i te pasy są ten, No to poczekam.
Chyba.
Ale kurde, są takie przypadki, naprawdę, kiedy jest ogromnie długa ta jezdnia, no nie wiem, na trzy pasy i nie koniec, w sensie co, ja mam czekać, aż ta osoba przyjdzie na sam koniec, żeby móc przejechać? To jest głupie.
Wiem, o czym mówisz, że masz tak szerokie skrzyżowanie, że skręcasz i tam jeszcze...
No w sensie gość musiałby przefrunąć do mnie, żebym go zdążył przejechać, no nie? W sensie, wiesz, musiałby...
Ale nie, no tak, i ty marnujesz czas, nie? I tamujesz ruch.
Tak. Tamuję ruch, dokładnie, no. Bo ja wiem, o co chodzi, żeby nie przejeżdżać ludziom po nogach, no nie? Żeby się jakby nie... Żeby to nie było tak, że auta wymijają się między pieszymi, żeby właśnie jak najszybciej przejechać. Ja wiem, o to chodziło pewnie.
A jak dobrze wiemy, to jest najfajniejsze w ogóle w jeździe samochodem.
Co?
No właśnie takie przejeżdżanie po pieszych, po nogach, im trąbienie, no, gdzie wyjdziesz? To to.
Czy ty się w ogóle zastanowiłeś nad tym, że jest taka gra jak Carmageddon, w której zbierasz punkty za przejeżdżanie ludzi?
Teraz by nie przeszła, nie?
<laughs> No chyba nie.
<laughs> Tak bardzo by nie przeszła. A ciupało się w to ostro.
No ale dobra, bo trzymajmy się tej drogi, bo ludzie nam, Karol, nie wiem, czy widzieli, zarzucają czasem, że nie trzymamy się tematu, a inni nam zarzucają, że za bardzo się trzymamy się tematu. Mają ściągnąć ten limit jazdy w nocy, że jest 60 km zamiast 50, teraz ma być zawsze 50 km.
Ja już sobie, to jest najbardziej, to ja już sobie z tym nie poradzę. To 10 kilometrów nocą więcej ratowało mi życie wód zawsze. Myślałem sobie w ciągu dnia, jak mi strzela, że jadę 50, 50, 50, a nocą mówiłem, kochanie, czy ja mogę jednak pojechać do Biedronki, bo jest 24 godziny na dobę otwarte? Ja wolałbym pojechać o drugiej w nocy, bo będę mógł jechać 60 na godzinę, a nie 50. To mi jednak bardzo usprawni całą pracę.
No i teraz jeszcze też tak chcą zrobić, że jak się jedzie autem, to jakby ta prędkość, którą się ma, no to odstęp między jednym autem a drugim to ma być połowa tej prędkości w metrach, czyli jeśli 140 km na godzinę jedziesz, no to między autami powinno być 70 metrów odstępu. Przy 120 km to jest 60 metrów i tak dalej.
To jest niewykonalne. Ja tego nie widzę w ogóle.
Powiem to od razu, tylko nie wsadzajcie mnie do więzienia. Muszę się przyznać, że jak na przykład jest 50 km w obszarze zobowiązanym, ja często jeżdżę więcej niż 50 km. Jeżdżę więcej niż 50.
Nie.
Dlatego mam niską ocenę w Traficarze. Jak sobie wypożyczasz auto na godziny, ten traficar, nie? To masz tam ocenę i masz tak. Więc tak, mam ogólna ocena 3,78. To jest dosyć słabo.
Na 5?
No.
To słabo. Z Ubera by cię już wylali, stary.
Technika jazdy 4,06. Komputer pokładowy mówi zmień bieg, czyli po prostu, żebym wcześniej zmieniał biegi. To jak mam szybko jeździć, zmieniając biegi? To dziwne. Hamowanie 4,82. Dobre hamowanie mam.
Czy umiesz silnikiem? Dobrze.
Umiem, tak. No i prędkość 2,47. <laughs>
Wow!
Masz zdecydowanie zbyt ciężką nogę. No to jak mam ciężką nogę, to nie jest moja wina chyba, nie? Wiesz, ile taka noga waży?
A jakim jeździsz głównie? Cały czas Renault?
Tam są rynówki, no.
Ale panek za to ma Teslę.
Ale to tam jak masz te takie lepsze auta, tam to jest droższe dużo.
<laughs> Ej, nie, to było tak było losowanie. Nieważne, czy weźmiesz Clio, czy jakąś Toyotę, czy Teslę, zawsze płacisz to samo. To było super.
I jeszcze na podsumowanie tego roku, drodzy Państwo.
Tego roku? A tak, bo dziś Sylwester, zapomniałem.
W Pleszewie powstanie rondo 2020 roku, tak zdecydowali radni.
Tak!
To będzie rondo u zbiegu ulic Bogusza, Słowackiego i Targowej w Wielkopolskim Pleszewie. To właśnie będzie rondo 2020 roku. 2020 roku.
Dobrze mówisz, Włodek. Umiesz.
Nie, Włodku, za pierwszym razem dobrze powiedziałeś.
Dobrze powiedziałeś.
2020.
Szanowałem ten program, ale nie wiem, czy będę w stanie jeszcze oglądać kolejne odcinki, jeżeli wy...
Zdaniem burmistrza...
Włodek, czy mógłbyś teraz... Nie, możesz się jeszcze teraz wyplątać i przeprosić po prostu.
Nie. Zdaniem burmistrza <laughs> rondo będzie przypominać o wydarzeniach z tego roku. To nie jest dobry powód, żeby rondo przypominało o wydarzeniach z tego roku.
No jak to nie? A czemu nie?
No bo nikt nie chce pamiętać tego roku. Że lepiej zapomnieć, a nie stawiać mu pomniki.
No, ale wiesz, ale są pomniki na przykład po bitwach, a wiesz, a w tych bitwach zginęło ludzi na przykład, nie?
Nie ma przecież ronda, a nie, w sumie są, okej.
Czego nie ma ronda? Bitew?
No dobra, może, no faktycznie. Jest to rok szczególny, którego konsekwencje społeczne, gospodarcze i polityczne będą olbrzymie. Epidemia pokazała, że wobec takiej tragedii jesteśmy bezsilni. No nie całkiem bezsilni, możemy zakładać szmaty na twarzy. No i coś tam możemy robić, nie? Propozycja burmistrza wzbudziła kontrowersje w mediach społecznościowych, Karol, to o nas. Niektórzy uważają pomysł za niezbyt trafiony.
Kto? Nazwiska.
Niektórzy.
Mam mail dla ciebie, Włod.
<laughs> Specjalnie dla mnie?
Powstrzymaj z nami zabójczą technologię. Taki temat maila.
Witajcie, Lekko Stronniczy. Cześć, Dominiko.
Cześć, Dominiko.
Włodek, szybko przyjeżdżaj do Ropczyc, aby wspomóc Sędziszów w naszej wspólnej walce. Dominika i Przemek wysłane z iPhone'a.
Nie dla 5G w czerwonym kółku, poniżej, a bo ja analizowałem stary ten baner, popatrz, poniżej jest jakieś dziecko chore, któremu lekarz przykłada stetoskop do klatki piersiowej, bo jest źle.
Ja tego nawet nie zauważyłem.
Potem mamy wielkie nadajniki, potem mamy ogromną trupią czachę i potem wielki maszt. Powstrzymajmy razem zabójczą technologię w Sędziszowie Małopolskim. Włod, ja mam nadzieję, że my kończymy nagrywać, ty wsiadasz w furę, jedziesz powstrzymywać 5G w Sędziszowie Małopolskim.
Jak mam to zrobić?
No nie wiem, wymyśl coś.
Jakby ktoś tam z Sędziszowa albo przejeżdżając przez Sędziszów chciał zjeść dobrze, to zapraszam do restauracji, pizzerii i burgerowni Bingo.
No ale czy to powstrzyma 5G?
Oczywiście, jak najbardziej.
Bingo, ulica Fabryczna 2A, 39 120 Sędziszów Małopolski.
A czy oni mają w swoim słynnym menu tą pizzę z maski? Spod maski?
Nie, najlepsza, chyba nawet mówiłem w LS-ie, najlepsza jest wiosenna. Bo jeszcze chciałem jedną knajpę polecić w Sędziszowie Małopolskim.
Bardzo proszę. Ej, ale sos czosnkowy i ketchup w cenie pizzy.
Do bingo to tak, albo na cheese'a, a jeśli na pizzę, to wiosenna, bardzo dobra.
No ale przyznaj, że tak naprawdę chodzi o to, żebyś wreszcie mógł sobie normalnie na masce samochodu pizzę robić.
No chciałbym, no nie ukrywam, no bardzo chciałbym.
<laughs> Ale będziesz smutny, jak sobie kupisz auto elektryczne, przyjedzie Tomasz i będzie tak, no to co, Włodek, robimy, wiesz, jak co sobotę robimy pizzę, ty masz Teslę i tak, o fuck.
<laughs> Drodzy Państwo, bardzo, bardzo pięknie wam dziękujemy.
Hurra, husaria!
Husaria, hurra, Polacy!
Hurra, husaria, hurra! Pamiętajcie, że jest piątek, ale jest COVID, więc hamujcie swe konie, jeżeli chodzi o imprezowanie. Róbcie to dystansując się społecznie, dbajcie o siebie i pozostańcie.
Lekko.
Stronniczy.